Kochani, na moim kanale i w tym odcinku powiem Wam fakty o mnie i o Ewelinie, których może nie wiecie. Pierwszym faktem o mnie to jest, że mam trzynaście lat, mam na imię Julka i moim ulubionym przedmiotem to jest e, polski, technika i plastyka. Bardzo lubię rysować, malować i szkicować. Bardzo lubię kucyki i warkocze. Moim ulubionym kolorem jest czarny, szary, biały i jasny róż. Moim ulubionym stylem to jest cool lub fancy. Teraz kilka faktów o Ewelinie. Jak coś, Ewelina, nie obraź się, bo zgaduję. Pierwszym faktem o Ewelinie jest, że jej ulubiony kolorem, ulubionym kolorem jej jest czarny lub biały. Ale bardziej chyba czarny. Popraw mnie, Ewelina, w komentarzach, jeśli coś powiem źle. Jej ulubionym przedmiotem jest technika i plastyka, podobnie do mnie. Jej ulubioną fryzurą jest e, kucyk i warkocz. Ulubiony styl cool lub właśnie fancy. Więc to tyle chyba. Jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że mam jedną siostrę i dwóch braci. Ewelina tak samo. Teraz to tyle. Jeśli Wam się ten filmik podobał i chcecie może drugą część takich faktów, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwonek, żebyście byli na bieżąco, więc pa!